Cześć, jestem Pan Ciastek i witam was w moim pierwszym odcinku. Dzisiaj może będziemy grać w Minecrafta. I właśnie, no właśnie, nie wiem co właśnie. <clears throat> Pan Ciastek jest fajny. Ciastek. <gasps> Ja nazywam się... Pan Ciastek, Pan Ciastek. Pan Ciastek, Pan Ciastek, Pan Ciastek. Pan Ciastek, Pan Ciastek, Pan Ciastek. Wchodzimy na mój świat ciasteczko. Tam już mam zbudowany mały domek, który może później rozbudujemy. Także nie jest on za duży. Wbudowałem go w ścianę taką, żeby nie było, że jest z dirta. O, odznaczyliśmy deską swój dom. Teraz możemy pójść poszukać fajnych rzeczy. Albo nowego miejsca na dom. O, tylko ja nawet domu sobie nie zamknąłem. A w sumie dobra. Może jakiś piesek wejdzie. O, patrzcie, a tam jeszcze nie jest koniec mapki. Coś się stało. O, już się odrobiło. Strasznie duży ten biom jest. Strasznie duży. O, tu już jest granica? Nie. Dalej się ciągnie. A, to już chyba jest granica, tak? Granica i ocean. Jupi! Pan Ciastek idzie po ciastko. Idę do sklepu z ciastkami. Bo w moim ciastku musi być ciastko. Kurczę, nie wiem, gdzie teraz jest mój dom. Może wezmę mapę. Mapa, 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 mapa. Nie, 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 nie łopata. Mapa. No dobra, to teraz ja mam tu... Gdzie ja mam tą mapę? O, tu mam.
Trochę słabo to zaznaczyliśmy. Teraz tam przy jakiejś rzece. Taki idzie. Tak, to gdzieś tu, bo tutaj o. Byłem odznaczony. Tutaj to było coś takiego. Ej, co to jest? To bardzo podejrzane. Ja tego nie budowałem, mogę przysiąc. A może? Czy ty wymyślicie to samo, co ja? Że trzeba to sprawdzić. To naprawdę bardzo, bardzo, bardzo podejrzane bloki. No ja nic nie mam, szkoda. Ale byłoby fajnie, jakby coś. Prześpimy się. Ta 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 ra, ta ta ta. O, fajnie. Już mogę teraz szukać. Drugie podejrzane. Jak to coś będzie? Mogę się założyć, że tam nic nie będzie. Nie ma. No więc okej. Nic tam nie ma. Więc, o, tu jest mój domek. Nareszcie go znalazłem. O, tutaj rozbudujemy taki... O, cyk. Cyk, co tu? A nie, tutaj już nie.
To ja mogę postawić łóżko. To sobie zniszczymy. I tu na przykład postawimy skrzynkę z ciastkami. A ciastko, skrzynka. Gdzie są ciastka? O, są. Dobra, jeszcze. Dużo ciastek. No dobra. W tym odcinku chyba byłoby tylko na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka, dać lajka i subskrypcji. Do zobaczenia.